Chrystus woskresie! Ekscelencje, czcigodni księża, szanowni państwo. Tak jak pan profesor zapowiedział, postaram się przedstawić główne tezy referatu pana profesora Krzysztofa Latawca. Pierwsze zręby państwowości polskiej po okresie niewoli narodowej powstawały w oparciu o obszar Królestwa Polskiego, który w czasie pierwszej wojny światowej znajdował się pod okupacją niemiecką i austro-węgierską. Powstałe jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku półautonomiczne polskie władze administracyjne wytyczyły pewne zasadnicze kierunki odnośnie polityki wewnętrznej. Określono również wtedy podstawy polityki wobec struktur administracyjnych Kościoła Prawosławnego. Już wtedy zamierzano uzależnić reaktywowanie jego działalności od decyzji cywilnych władz administracyjnych. Takiemu rozwiązaniu sprzyjał brak rzeczywistych struktur administracji diecezjalnej i parafialnej Kościoła Prawosławnego na obszarze Królestwa Polskiego. Dlaczego i w jaki sposób do tego doszło oraz jak przedstawiały się struktury Kościoła Prawosławnego tuż przed zakończeniem pierwszej wojny światowej? Tuż przed wybuchem pierwszej wojny światowej na obszarach Królestwa Polskiego i Kraju Zachodniego funkcjonowały struktury Kościoła Prawosławnego, które ukształtowały się w wyniku przemian zachodzących na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ważnym katalizatorem zmian pierwszej dekadzie dwudziestego wieku, który wpłynął na położenie tego wyznania, było ogłoszenie tak zwanego ukazu tolerancyjnego z trzydziestego kwietnia tysiąc dziewięćset piątego roku. Odpływ wiernych z Kościoła Prawosławnego wymusił na podjęcie pe- pewnych kroków, które doprowadziły do powstania na terenie Królestwa Polskiego dwóch diecezji prawosławnych poprzez podział już istniejącej diecezji chełmsko-warszawskiej. Parafie Kościoła Prawosławnego na terenie guberni lubelskiej i siedleckiej weszły w skład powołanej do życia diecezji chełmskiej. W końcu tysiąc dziewięćset piątego roku na jej obszarze znalazły się cztery sobory parafialne, dwieście siedemdziesiąt osiem cerkwi parafialnych, osiemdziesiąt dwie cerkwie filialne, dwanaście cerkwi klasztornych, dwadzieścia dwie cerkwie cmentarne, dziesięć cerkwi domowych i trzy cerkwie szkoły. Ponadto istniało jeszcze trzydzieści pięć kaplic. Oznaczało to funkcjonowanie dwieście osiemdziesięciu dwóch parafii na obszarze diecezji chełmskiej. Wybuch pierwszej wojny światowej przyniósł bardzo poważne skutki dla struktur Kościoła Prawosławnego na terenie Królestwa Polskiego. Diecezja warszawska ze względu na kształt swojego terytorium była najbardziej narażona na prowadzenie działań wojennych.
Nieco <clears throat> odmiennie potoczył się los struktur i wyznawców Kościoła Prawosławnego z diecezji chełmskiej. Chociaż władze diecezjalne, dekanalne i parafialne były przygotowane do stosowanych działań na wypadek wybuchu wojny, to pierwsze tygodnie konfliktu zbrojnego okazały się zaskoczeniem. Kilku proboszczów parafii prawosławnych leżących w pobliżu granicy z Austro-Węgrami dostało się do niewoli w pierwszej połowie sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku. Egzystencja struktur Kościoła Prawosławnego na terenie diecezji chełmskiej została przerwana z chwilą zajęcia tych terenów w okresie od końca czerwca do połowy sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku. W obliczu ofensywy wojsk państw centralnych dowództwo armii rosyjskiej podjęło fatalną w skutkach decyzję o przeprowadzeniu ewakuacji ludności cywilnej z terenu ówczesnej guberni lubelskiej i chełmskiej. Już znacznie wcześniej przygotowywanymi do wywozu w głąb Rosji byli urzędnicy i ich rodziny wraz z mieniem ruchomym należącym do państwa. Była to zaplanowana i sprawnie przygotowana akcja. Zupełnie inaczej władze wojskowe podeszły do kwestii ludności cywilnej. Właściwie bez jakiegokolwiek przygotowania zadecydowano o nagłym i niezaplanowanym wypędzeniu na wschód głównie mieszkańców terenów wiejskich bez względu na ich pochodzenie i wyznanie. Należy zaznaczyć, że w większym stopniu te działania dotknęły głównie ludność wyznania prawosławnego. Pozostawione cerkwie, jeśli nie zostały zniszczone w wyniku regularnych działań wojennych, zostały przez austro-węgierski zarząd wojskowy na terenie lubelskiego generalnego gubernatorstwa zamknięte i opieczętowane. Analogicznie postąpiły cywilne władze niemieckie na terenie Generalnego Gubernatorstwa Warszawskiego, powiat łukowski, siedlecki i sokołowski, i wojskowych struktur etapu Bug, powiat bialski, konstantynowski, radzyński i włodawski. Z czasem jednak niektóre świątynie przez władze okupacyjne były wykorzystywane jako magazyny. Sobór pod, na przykład sobór pod wezwaniem Świętego Ducha w Siedlcach lub przystosowywano je dla potrzeb duszpasterskich żołnierzy wyznania rzymskokatolickiego. Również przykładem może posłużyć wspomniany sobór w Siedlcach. Analogicznie jak miało to miejsce w przypadku diecezji warszawskiej, struktury administracyjne diecezji chełmskiej zostały ewakuowane do Moskwy, gdzie przebywały co najmniej do początku tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Inny los spotkał całe rzesze duchowieństwa parafialnego. Większość kapłanów wraz z częścią swoich wiernych została rozlokowana na terenie centralnych guberni rosyjskich, gdzie sprawowali swoje obowiązki związane z administrowaniem parafią i sprawozdawczością na rzecz władz diecezjalnych. Die- duchowni, którzy z różnych przyczyn utracili kontakt ze swoimi wiernymi yy, poprzez rozproszenie rzeszy uchodźców lub ich nieewakuowanie się, byli kierowani do innych diecezji. Również należy zaznaczyć, że co najmniej pięćdziesięciu pięciu kapłanów już w połowie sierpnia tysiąc dziewięćset piętnastego roku zdecydowało się objąć funkcję kapelanów w rosyjskich jednostkach wojskowych walczących na froncie.
Pobyt na wychodźstwie w głębi Rosji struktur administracyjnych obu diecezji prawosławnych z Królestwa Polskiego bezpośrednio wpłynął na brak jakichkolwiek możliwości administrowania opuszczonymi terenami. Brak większych sukcesów militarnych przez stronę rosyjską oraz rewolucyjne zmiany zachodzące w organizacji państwa, obalenie monarchii i powstanie republiki bezpośrednio oddziaływały na dalsze funkcjonowanie interesujących nas struktur. Dodatkowo w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemnastego roku doszło do przewrotu politycznego w Piotrogrodzie, w wyniku którego władzę objął Lenin wraz ze swoim otoczeniem. Bolszewicy ideowo antyreligijni za jednego ze swoich głównych wrogów uznali cerkiew prawosławną. Rozpoczęły się masowe represje wraz z realizacją programu całkowitego podporządkowania Kościoła prawosławnego działającego na terenie Rosji Sowieckiej. Właśnie w tak arcytrudnej sytuacji znalazły się interesujące nas struktury z Królestwa Polskiego. Wydawałoby się, że pomimo zakończenia przez Rosję Sowiecką wojny wraz z podpisaniem trzeciego marca tysiąc dziewięćset osiemnastego roku pojawiła się nadzieja na powrót prawosławnych władz diecezjalnych oraz wielotysięcznej rzeszy parafian. O ile powrót ludności cywilnej do Królestwa Polskiego rozpoczął się już wiosną tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, to szansy takiej nie otrzymały ani władze administracyjne obu diecezji prawosławnych. Należy zauważyć, że dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został zawarty pokój między państwami centralnymi a Ukraińską Republiką Ludową. Na jego mocy Chełmszczyzna została przekazana pod panowanie ukraińskie. Ten fakt niewątpliwie umożliwił przemieszczanie się na teren Ukrainy władz diecezji chełmskiej, którym udało się opuścić Moskwę. Właśnie dzięki temu latem tysiąc dziewięćset osiemnastego roku między Bug i Wisłę rozpoczął się powrót pierwszych kapłanów, którzy opuścili swoje parafie przeszło trzy lata wcześniej. Jednak na odtworzeniu struktur Kościoła prawosławnego nie, mo- nie mogło być mowy. Nadal funkcjonowały tutaj zręby niemieckiej i austro-węgierskiej administracji okupacyjnej, na zezwalających, ym, nie zezwalających na jakiekolwiek formy zmiany stosunków wyznaniowych. Ponadto już od trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został określony zakres kompetencji Polskiego Ministerstwa Wyznań Religijnych i Oświecenia Publicznego. Jego jedynym, <coughs> jedno, jego jednym z zadań było wykonywanie wszelkich praw i opieki państwowej w sprawach wyznaniowych, a w jego interesie raczej nie leżało dążenie do odtworzenia struktur Kościoła prawosławnego w chwili, gdy do końca nie był pewny dalszy los Królestwa Polskiego. Dziękuję bardzo.